Las jest, giadelko jest. Co to znaczy? Idziemy szukać prawdziwków. Ostatnio tutaj, w tym lesie, moja znajoma znalazła 390 prawdziwków. Ale problem jest taki, że widzę już pełno samochodów tutaj, więc ludzi dzisiaj na pewno będzie multum w lesie. Czy coś znajdę, się okaże? Mam nadzieję, że tak. Pozdrawiam Was serdecznie i idę szukać. No to jak to mówią, pierwsze koty. Zapłoty, piękny, śliczny, prawdziwek ląduje w wiadereczku. No to już jest dobrze. Lecimy dalej. Żeby nie było, nawet w lesie go znajdę. Zabieramy. Nawet tutaj są. No i teraz trafiłem w dobre miejsce. Zobaczcie, chyba z 8-9 sztuk. Podrzypki i prawdziwki. W jednym miejscu sobie rosły. Pięknie. Zaczyna się robić coraz ciekawiej. No i zaczęło się od jednego grzybka w wiadereczku, a już ich przybyło. Trafiłem w fajną miejscóweczkę, gdzie było parę podgrzybków, parę prawdziwków. A tu zobaczcie, kurki sobie rosną. Śliczne, żółciutkie kurki. Ale kurek dzisiaj akurat zbierać nie będę. Przyjechałem tu po podgrzybki i prawdziwki. A teraz coś dla Maria czy Artura Skaniowa, zobaczcie. Jaki kawał kabla telefonicznego leży w lesie? Nie wiem, może się później wezmę i go zabiorę, jak będę wracał, bo. No, kupa miedzi tu leży. Naprawdę kupa miedzi. Powiem Wam tak, ubrałem się cieplutko, jak to do lasu rano było dość chłodno, a teraz zrobiło się ciepło i dosłownie zaczyna się ze mnie lać pod Masakra, Ale las jest piękny, grzybków trochę już jest, więc nie poddajemy się, lecimy dalej. Przecież nie pięknie wyglądają takie grzybki rosnące na drzewie. Spójrzcie na to. Całkiem fajny widok, prawda? Dookoła piękny las. Tam moja kochana przed chwilą znalazła swoje ukochane muchomorki i także prawdziwki, idąc przy drodze. Więc grzyby są, trzeba tylko je znaleźć. A ja chyba będę musiał zmienić strony drogi i drugą część lasu, gdyż tutaj. Widać, że ktoś chodził pełno podcinanych korzonków Więc Ktoś tutaj szedł. Z nadzieja, że zawsze można coś ominąć. No nie da się wyzbierać wszystkiego, ale nie poddaje się, nie poddaje się, idę dalej. Zaglądamy do torby Martuśki, zobaczcie jakie piękne prawdziwki, jakie śliczne muchomorki. Przepiękne. Bubusiu i śmigamy dalej. No teraz ja mam Wartę przy małym leśnym skrzacie. Marta poszła w las, a ja idąc drogą znalazłem pierwszego maślaczka. Zobaczcie jakiś liczny. Mało tego. To widzę, że leżą tutaj orzechy laskowe. Zaraz sobie otworzymy, zobaczymy czy są dobre. Widzicie go? Zobaczcie, jakie cudeńko tu rośnie. Ale jest śliczny. Ojej, nawet dwa są. Zobaczcie na to. No i już mi się gębula śmieje. Czekajcie. O, kapelutek odpadł. Ale to nic. Zobaczcie. Solidny korzeń. Przepiękna sztuka. Do wiadereczka. I rozglądamy się. Może jest ich tutaj więcej. I spójrzcie, jest kolejny. Wszedłem na taką górę, gdzie naprawdę było ciężko wyjść zmian. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie szedł. No i chyba nie szedł, skoro takie sztuki tutaj rosną i nie są zebrane. To jest nadzieja dla mnie. Lecę dalej. No i kolejne śliczności do koszyka. Zobaczcie, jaki ładniutki. Ale jest cały brązowy, ja nie wiem. Dobra, zaraz go sprawdzę i lecimy dalej. Dwa fanty na oko. Spójrzcie, jakie kości, prawdopodobnie owcze, albo jelenia. Nie wiem, ale leżąc w środku lasu. Muszę Wam powiedzieć, że Marta skopała mi tyłek, jak na razie. Przed chwilą ona wzięła małego, teraz ja jestem bardziej głębi lasu. Przeszła jedną ścieżką, nazbierała tyle grzybów, przeszok, prawdziwków, całą mnóstwo. Zobaczcie. Zaraz Wam pokażę, co trafiłem w lesie. Pod drzewem, przywalony, leży stary telewizor. W środku lasu. Skąd on się tu wziął? Naprawdę szok, co ludzie potrafią wynieść tak głęboko w las. A tutaj taki mały strumyk, który zasila większy strumyk. Kojący dźwięk płynącej wody. Zapach lasu. Nic więcej mi dzisiaj nie trzeba. No, może trochę więcej w wiaderku. Ale ogólnie nie jest źle. Wspólnymi siłami z Martuszką mamy już całkiem sporo dzisiaj, więc ale nadal walczymy, nadal się nie poddajemy. Lecimy dalej. Spójrzcie, jakie ruiny znalazłem w środku lasu. Nawet buty są. Zobaczcie. Damskie, męskie. Oczywiście śmieci też to są, ale no ruiny całkiem, całkiem ciekawe. Można by tutaj kiedyś wpaść z wykrywką, zobaczyć, czy coś tutaj może zostało i pewnie tak zrobię na dniach. A póki co lecę dalej szukać grzybów. No i proszę, prawie że wiaderko prawdziweczków. Kilka maślaków, parę podgrzybków, trochę muchomorków pięknych, kilka kurek, O Marta też zebrała parę kurek. No i jak najbardziej wypadł udany. A teraz czas na zakupy. Co jak co? Las jest piękny, ale powiem Wam, że do chodzenia teren wcale nie jest łatwy. Ale zobaczymy. Może jeszcze jakiś grzybek się znajdzie, żeby tamtych nie targać ze sobą. Zostawiłem wiadro w samochodzie. Wziąłem inne i próbujemy jeszcze parę minut. Mały już trochę się zmęczył. Więc poszedł z Martą do samochodu. A ja jeszcze mówię na chwilkę. Wyskoczę, zobaczę, może coś jeszcze uda się znaleźć. A jutro, może skoczę u nas na wiosce do lasu. Ten las zawsze czymś miłym zaskoczy. Tak jak ostatnio wykopałem tą siekierkę, tam na społeczności mieście wrzucone, co z niej zrobiłem. Myślę, że wyszło to całkiem fajnie. I co? Przedzieram się przez te haszcze dalej. Z nadzieją, że coś tu jeszcze na mnie czeka. A tak w ogóle ten las to już kiedyś u mnie na filmiku widzieliście. Tutaj wykopałem ten piękny sierp stary. W tym właśnie lesie. I powiem Wam, że ja idę już powoli w stronę samochodu, jak słyszycie, oddech coraz cięższy. Naprawdę jestem zmachany. Niesamowicie. A jeszcze prosto z grzyb Jedziemy na zakupy. A póki co znalazłem teraz pięknego Muchomora. Także powoli, powoli do auta, a jutro zobaczymy. Albo ruszę gdzieś z wykrywką, albo ruszę do nas, do lasu, bo już ponoć tam też pojawiło się całkiem sporo prawdziwków. Więc wybór jakiś jest. Mam też możliwość jechać do znajomego na farmę, pokopać. Więc zobaczymy, zobaczymy jaka będzie pogoda. Jest dość wilgotno, więc grzyby na pewno jeszcze będą teraz pięknie rosły. Jest ciepło. No i zobaczymy. A póki co, powoli się z Wami na dzisiaj żegnam. Ja mam dzień jak najbardziej udany. I póki sezon trwa, to będziemy grzybków szukać. Pamiętajcie też o subskrypcji. To nic nie kosztuje, jak już kiedyś wspominałem. A dla nas naprawdę ma to wielkie znaczenie. Trzymajcie się kochani i do następnego.